Dobra. Cześć, widzowie. No jadę tam, bo chcę coś sprawdzić. Dobra, teraz sprawdzam, że... No i... Jak kampią bezczelnie! A! Boże! Dzieje. S? To i skąd on tu O kurde. Majtki mi się palą.
Oho, dostałem w plecy, fajnie.
Jezus
Dobra, ej, rzucę tam. W sumie. To będzie mocno. Jak ktoś wszedł w smoka, to ma deda. O kurde. No nie, no trzech było, no!
Loa miałem takiego, bo granaty rzucali. Ale ktoś siebie zabił. Chociaż mam z siebie asystę.
Nie wiem, rzucam tam losowo, bo już nie
No pompuj, plantuj tą bombę.
Gdzie? A to wiesz?
Cii.
No co oni ode mnie chcą? Ale Mąciu jesteś!
Nie no, dla beki, a i tak to się nie będzie to. A i coś nie wyszło.
Dobrze, że go wypierdoliliśmy. O kurde, ale dostałem flashbacka.
Wiem.
Fuck. Kurczę.
Ruletka, nie? Jakby mnie wyrżnęli, to ja bym ciebie wyrżnął, ale z live'a, tak?
Ja dałem E2, ja dałem E2. Ja dałem F2, jak coś.
Też.